Czy odczuwasz ból, na ile to jest twoim zdaniem sytuacja trudna. No i kwestia oczywiście samego meczu, no bo biorąc pod uwagę, że jest to oficjalny termin FIFA i taki ostatni może w takim składzie sprawdzian przed eliminacjami, to jednak duża szkoda i duża strata dla drużyny również z twojego punktu widzenia.
Odpowiadając na pierwsze pytanie, jeśli chodzi o moją kontuzję, to jest tak jak z doktorem wcześniej rozmawialiśmy, to jest taka kontuzja, gdzie teoretycznie ja mogę się w miarę dobrze czuć. Wydawać mi się może, że nie jest aż tak źle, ale jednak ryzyko może być na tyle duże, że przy ewentualnej zaryzykowaniu i gdyby coś się stało, to jednak ta przerwa mogłaby potrwać długo, dużo dłużej, więc akurat tutaj po prostu nie warto i wydaje mi się, że jednak najpierw najważniejsze jest to, żeby po prostu to wyleczyć do końca i odpuścić tydzień, 10 dni, czy nawet maksymalnie te 2 tygodnie i być w 100% pewny. To też wiadomo, że wszystko czas pokaże, ale mam nadzieję, że będzie w przyszłym tygodniu już wszystko w porządku. No a jeśli chodzi o mecz, no to wiadomo, że na pewno szkoda, że w tym jutrzejszym meczu nie zagram. Na pewno chciałem w nim wystąpić, ale no niestety się nie uda, ale będę miał okazję zobaczyć bardziej z boku, jak to wszystko wygląda i mam nadzieję, że takie obejrzenie meczu też mi w czymś pomoże, żeby coś po prostu jakieś świeże spojrzenie na następny przyjazd na kadrze będę mógł mieć i może to spowodować, że w tym następnym meczu już mam nadzieję, że wystąpimy w też najsilniejszym składzie, niezależnie od tego, czy to będzie ten termin UEFA czy nie, bo tak naprawdę no, tych meczy niewiele zostało do eliminacji i najważniejsze to to, żeby tym pierwszym meczem eliminacyjnym, żebyśmy ruszyli tak, jakbyśmy tego oczekiwali i po prostu żebyśmy się nauczyli wygrywać niezależnie od tego, czy szczególnie tutaj jak gramy u siebie w Warszawie. Znaczy to przede wszystkim no, najważniejsze to będzie moje zdanie i to, jak ja będę się czuł i wydaje mi się, że wiadomo, że to też nie jest tak, że pomimo tego, że to jest ostatnia runda czy sezon w Borussii Dortmund, to na siłę będą chcieli mnie, nie wiem, wystawić w tym meczu, bo za chwilę odchodzę. Wiadomo, że jeszcze mamy wiele ważnych meczy przed sobą, czy to w Lidze Mistrzów i wydaje mi się, że taki jeden mecz ligowy na pewno nie będzie podstaw ku temu, żeby na siłę, jeśli będzie taka potrzeba, żebym grał, więc wydaje mi się, że tam raczej spojrzenie będzie takie podobne jak w sztabie w reprezentacji Polski. I nie widzę, żeby tu jakiś taki był większy problem z powodu tego, że po prostu odchodzę i będę musiał na siłę grać, bo za chwilę nie będę po prostu w tym klubie.
Dziękujemy bardzo Państwu za.
Jeśli można tylko coś dodać, ja myślę, że jeśli sztab medyczny zobaczy wynik rezonansu Roberta, to na pewno taką samą decyzję podejmie.